Siemano, z tej strony Hustel, a jak widzicie, to jest Minecraft. Em, Dzisiaj sobie popykamy w Minecrafta, będzie to nasza nowa seria i pewnie sobie teraz pomyślicie, po co nowa seria, Hustel? Um, powiem ci, powiem wam, że jakąś tam serię y, us usunę, no ale jak na razie będziemy sobie pykać w Minecrafta, tak? Em, dobrze. No to co? A to ta seria będzie wypuszczana no tak co jeden, dwa dni. I jeszcze was bardzo przepraszam e, z góry za to, że tak długo nie było filmów, gdyż e, miałem formata kompa i trochę byłem nie limy, nie, nie limy. Byłem leniwy, gdyż no nie chciało mi się pobierać ten, znaczy em, szukać tam w płytach, e, no, znaczy no, nie chciało mi się fantazji pobierać i takie różne. Intra robić, no. Ale dobra. Dobra, przejdźmy do gry, tak. Um, no dobra. Weźmy sobie tryb jednoosobowy. Um, no i tak. Soku zapomniałem. No kurde, czekajcie chwilkę. A, przepraszam was za to, zapomniałem soku sobie naleć. Soku sobie wziąć z kuchni. I teraz taka mała zagadka, zagadka dla was. Jaki sok piję? Mm, powiem, powiem wam, że fi, firma tego soku jakby zaczyna się na C, a kończy na O. Dobra. Tak więc tak, tutaj sobie stworzyłem taki świat, ale to Minecraft na luzaka, jak no widzicie, Minecraft na luzaka, czyli no bez Minecraft bez nagrywania, o. Dobra, to sobie stwórzmy nowy świat. Czyli wpiszmy, kurde. Zagrajmy w Minecraft. Um, przetrwanie. Jeszcze się spodziewajcie oczywiście nowej serii Hustel. Bez sensu. Minecraft Hardcore będzie spoczko. Zagrajmy w Minecraft. Czyli z G W M. Um, stwórz nowy świat, tak? Ja się napiję soczku, a to się będzie generować.
Mam, nam, nam, nam. Okej, szybko. Aha, i tak, dostępne mody to mam um, Rei's Minimap i Optifine. Dobra. No co, zetnijmy sobie drewno. A co do serii, do serii Minecraft Escape, to nie wiem kiedy ją... Kiedy, nie wiem kiedy um, nagram kolejny odcinek z Escape. Z Escape to jest chyba parkour, to jest cioto. No, <clears throat> bo sorry, ale Adama nie ma, więc nie wiem, albo będę zmuszony kontynuować to sam, albo będę czekać na Adama, no. No nie moja wina, że jego nie ma, tak. Będę musiał się z nim skontaktować. Bo... No bo go nie ma. No ile te drewno miało? Drewno, lol. <laughs> Zróbmy sobie... Zróbmy sobie crafting. I będziemy mieli żarcie oczywiście. To są krówki. Okej. Okay. Dobra, czekajcie. Spokojnie. Na przykład na sześćdziesiąt procent. To będzie spoci. Um, ojeju, sorry, na Quake Program. Bo ja jestem przyzwyczajony do Quake Pro. Wybaczcie mi. Um, dobra, mieczyk sobie jeszcze zróbmy. I zaciummy ich. Zaciumajmy ich! Zaciumajmy ich! Zaciumajmy ich! Zaciu... Jak ktoś wie, co to za... Co to za rytm, który teraz mówiłem, zaciumajmy ich, no to piszcie w komentarzach. Oczywiście to... No, P S I, P S Y, czy, te, czy tam coś, um, gentle, gentleman. Sobie obejrzy, sobie obejrzycie. Obejrzę... Czasami nie umiem się wysławiać. Um, podam wam linka do... Podam wam linka w opisie e, Psy Gentleman. No dawaj, co uciekasz, cioto? Chodź na... No dawaj na ring, dawaj. No, no dawaj, no dawaj na ring, dawaj. No, krówsko zwalone. Ile tych krówsk? No Jezu. Więcej was matka nie miała? Okej. No już mam... Będziemy, będziemy mieć prawie na cały set, lol. No chodź tu, cioto. Ruska. No dobra.
No nie, no miecz mi się skończył. No cioto ty, mała. Będzie mieć mięska jest szparagi. I w ogóle z góry was przepraszam, jak e, czujecie lagi, bo to nie moja wina, to wina Frapsa. Okej. Okay. Dawaj. No ja żarcie. Mm, dwadzieścia cztery żarcia, what? Przesadziłem. Uuu, nie. Chcemy sobie kurczaków, będziemy mieć co do jedzenia. Ale sobie zajrzę. Mam coś do jedzenia, to w końcu wiecie. Okej, no pff, zaczynam serię i już prawie cały set skórzany, no. Boż. Sobie zrobię coś ze skóry. Dawaj, dawaj, nie przestawaj! A, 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 a. Dobra. <clears throat> Zróbmy sobie to coś i czapeczkę sobie zrobię. Albo nie. Zrobię sobie buciory. Albo... Kurde, jedna skóra. Czekajcie. Jak nie potrzebuję krów, to są, ale jak potrzebuję, to już ich nie ma, no. <gasps> Krowska. We, weź pierdzielnij tę skórę. O, dziękuję, żeś posypała. Dobra, zaraz założę sobie albo... Okej. <clears throat> Okay. Okej. Mamy. I mamy już trochę obrony, tak? Mm, what? Aha, link do moich modyfikacji znajdziecie w opisie. Pewnie będziecie ciekawi. Um, no, <laughs> będziecie ciekawi, no. Będziecie chyba chcieli, tak? No, sorry, że pod kilofem, no. Jestem niedouczonym dzieckiem. O, żelazo. Patrz. O, lol. Hustel X-ray. Okej. O, ej, wiecie co? Piszcie w komentarzach, jaki wa, um, jaki wam jest... Ja nie mogę, no. Um, czekajcie, opcje, ustawienia graficzne, jest krawa, dobra. F P S, max F P S, dobra. Um, Okej, mam, ile mamy kobla? szesnaście, tak? Dobra, to zaraz wrócimy do tego żelaza. Wow, pierwszy odcinek, tyle rzeczy, no.
Mm, to jest crafting, dobra. Zróbmy sobie patyczek, kamienny mieczor. Zróbmy sobie piecyk, żeby już przepalić te żarcie. I zróbmy może sobie jeszcze kilof, łopatę, siekierę. Um, no, no fajnie, no. Może mi nie starczyło patyków. Prokoks. Dobra, raz, łopata. Okej. Okay. Kamienny kilof. Oj, cięcie na chwilę. Okej, już jesteśmy z powrotem. Mm. Ktoś przyszedł do domu, ale dobra. Sobie żelazo wykopiemy. Ciągle mi to... No, jak ja nienawidzę gravela, no. Nienawidzę. Ile mam żelaza? Siedem, Jezu, zaraz będzie cały set żelaza, chłopie. No koks, dobra. Tutaj sobie zrobię taką norkę małą. No i żelazo mamy, ale węgla nie mamy, no. Dobra, to trzeba pokopać. Dobra, to z jedno, z jedno drzewo. Albo z trzy. O, będzie najlepiej. Dobra. No i to jeszcze wykopiemy. Już mamy osiem. Czekajcie. Ach, koks, nie? Okej. Teraz to się zetnie. Ja nienawidzę tego. Mm. Nienawidzę... No zimno. Czego? I ale są śnieżki. Okej, zróbmy sobie teraz drewno, drewno, drewno. Będziemy mieć węgiel. Okej. No nie, no teraz nie mam kobla. Trzeba wykopać, niestety. Takie życie. Czekajcie. Mikrofon muszę tutaj przesunąć. Okej. Możemy grać. Bam. Prawie by mi to na łeb spadło, no. Co za propaganda. What? Serio?
Tu, tu, tu. Bebok jedno, no. Okej, mamy dziesięć, nie, piętnaście. Okej, i mamy czternaście węgla. Pójdziemy sobie po crafting, bo mi się oczywiście... No nie, no noc jest... Si... What the fuck? Ehm... Czekajcie. Czy ja gram na moim... Czy ja gram na moim... What? Czekajcie, bo mam waypointsa z tego. Um, mam waypointsa i, i deadpointa z mojego Minecraft na luzaka, ale dobra. Hmm. Hmm. Dobra, mamy kobla. Ale no tak, noc jest. Zabierzemy sobie crafting. Ach, la parkour. Okej, ile nagrywam? A fuck. No, zapomniałem stopera włączyć. Czekajcie, sobie włączę. Okej. Okay. To co, osiemnaście kobla. Możemy sobie tutaj postawić crafting. I tutaj kolejny piecyk. Czy nie? Czekajcie. No dobra, już postawię. Co się będę. Mm, I przytopię sobie żelazo. No, dajesz. Ostatni, ostatnie drewno dajesz. O, jest sztabka żelaza. No, no w końcu. Teraz sobie, czekaj, czekajcie. osiem, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem. Dobra. Pewnie się zastanawiacie, czemu to li liczyłem w węglu, bo węgiel równa się osiem użyć do przepalenia, więc czasami się przydaje węgiel. No tam czasami, ale cicho. Uhuhu. Bam, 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 bam. Cztery żelaza. Co by się tu zrobiło? Um, raczej nie wiem, czy będę inwestował teraz w sprzęt. Nie mam za dużo żelaza. Więc sobie zrobię żelazny mieczyk i kilof.
Będzie good raczej. Jak to, jak to teraz zrobię, to... Hmm, pójdę sobie kopać. Węgl... We... Mm, pójdę sobie kopać żelazo i zrobię cały sobie secik. I będzie good. O. Hmm. Siekierę robić czy nie robić? O, to jest pytanie. Nie robię sobie ten... O, buciki. Później sobie zrobię siekierę. I łopatę. O, patrzcie, mam białe merkuriale. Okej. Whatever. Mamy żarcia? Dopiero osiem. Foch. Czemu ja to tego nie zatkałem? Hmm? Hmm? Gadaj mnie tu. Okej, jesteśmy bezpieczni. Czemu ja tutaj pochodni nie zrobiłem? Co ten hustel? Okej. Um, wiecie co? A? Kurde! Patrzcie! Patrzcie, jak go wezmę! Już raz od szkieleta... Z... Szkielet mnie już raz zabił. O Jezu! No prawie mnie zabił, ciota. Co za ciotman. Przy... Dlatego nienawidzę szkieletów. Naprawdę, nienawidzę ich, szczerze. Och. Dobra, mamy chociaż trochę żarcia. Du, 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 du. Naprawdę. Schodki. Du, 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 du. Hihi, sweetaśne drugie piętro. Hihi, hi, sweetaśne. Drugie, drugie piętro. Takie małe, nie? Małe, ale fajne. Małe, ale fajne. Co tam, że tylko takie coś. Ważne, że drugie piętro. Albo dobra, zniszczę to. Bez sensu. Hmm, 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 hmm. dwadzieścia żarcia. No, coś w tym odcinku. Coś w tym odcinku mamy eku. Zdobyliśmy eku. Fu, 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 fu. Dobra, może przetrwam tą noc i skończę odcinek. Bo nie chcę długo wrzucać filmu albo obrabiać. <clears throat> Ale jest noc. No w sumie po co się patrzy? Przecież na Rei's Minimap mam.
Dobrze, tutaj jedzonko. Nie mamy problemów z jedzonkiem. Spoko. Mhm. Yo, bro. Kurde. <sighs> Sobie jaskinię znalazł. Czekajcie, jest jakaś jaskinia w pobliżu? Um, chyba jest. A gdzie tu jest taka jaskinia, jaskinia? Um, dobra, nie widzę żadnej jaskini. To w następnym odcinku um, zrobimy taki, taką przygodę i do jaskini się wybierzemy. Co? O, dobra, całe żarcie nam się już przepaliło. No i w tym czasie zrobię więcej miejsca, żeby było tak switaśnie, nie? Może użyję ten żelazny kilof, nie wiem po co, ale żeby było szybciej. Dobra, nie będę tego żelaznego kilofa używał. Um, dobra. Tylko na to, bo nie chcę się kopać. No seriously. No. Czu, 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 czu. Trochę wysoki ten mm. sufit. O. O, widzicie? Umiem się wyrażać. Tam czasami, nie? Um, ile mamy kobla? O, sześć. No prawie stack. Nie, nie jest bieda. Powiem, nie jest bieda. Dobra, to było ostatnie użycie mojego żelaznego kilofa. Teraz... Bye bye, my friend! Gdzie to jest? Tutaj! Dobra, już jakieś dwadzieścia minut nagrywam. No, pfu. No, mogli coś jeszcze zrobić. Tylko co? Hardcora wo wolę nie, jak mnie prawie szkielet zabił. To jeden. To wiecie. Um, co jeszcze możemy zrobić? Du, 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 du. Już jest prawie no... No, no ile może być? Ile może trwać ta noc? Foch. Enderman. Bój się, bój się, bo dopadnie cię, gdy kanapkę ten zgryził swą zje. Bój się. Nara. No takie coś zrobię. Żeby nie było ubogo. O, już wstaje dzień. A ja buduję. Bój się, bój się, bo dopadnę cię, bo dopadnę cię, gdy kanapkę swą zjem. Bój się.
Dobra. Mm-hmm. Wiecie co? Może to jest, to było już na tyle. To jest taki, to, ten odcinek to był taki mały wstęp na temat mojej nowej serii. Um, coś tam nagrałem, pograłem i teraz zaraz się zacznę o obrabianiu filmu i zaraz o renderowaniu, tak. I o wrzucaniu. I piszcie, czy wam ta seria się spodoba. Ten odcinek będzie raczej, nie wiem, czy fajny, ale jakiś nudny, bo tylko kopałem, nie wiem. <laughs> Ale drugi odcinek będzie z przygody. Dobra, ja się z wami żegnam, cześć.